Jakub w liście do Jakuba został nam przedstawiony w poprzedniej części. Teraz zajmiemy się kwestią pokus z zewnątrz, którą Jakub opisuje w pierwszym rozdziale od pierwszego do dwunastego wersetu. W wersecie pierwszym mamy taki cytat. Jakub, sługa Boga i Pana Jezusa Chrystusa, pozdrawia dwanaście pokoleń, które żyją w rozproszeniu. Jak już wspomniałem wcześniej, w pierwszym wersecie tego listu widzimy autora i odbiorców listu. Jakub jest autorem. Dwanaście pokoleń są odbiorcami. W wersetach od drugiego do dwunastego Jakub pisze z kolei o próbach, które dotykają ludzi wierzących. Pochodzą te próby od Boga, który chce spowodować w naszym życiu błogosławione zmiany mające prowadzić do uwielbienia Jego osoby. I mamy różnorodne próby. Werset drugi. Poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie. Wyrażenie rozmaite próby oznacza, że doświadczenia mogą być bardzo różne. Może to być choroba, problemy w pracy, trudności w rodzinie, problemy w miejscowym zgromadzeniu czy w służbie dla Pana. Wszystkie te próby pochodzą z zewnątrz. Słowo przychodzicie, przechodzicie, wchodzicie. Z jednej strony mówi nam o tym, że nie chodzi o rzeczy błahe, lecz o poważne doświadczenia, które radykalnie zmieniają nasze życie. Z drugiej strony słowo to oznacza, że pomimo całej naszej elokwencji, umiejętności wysławiania się, nie da się im zapobiec, ani w żaden sposób ich uniknąć. Wprost przeciwnie, muszą się zdarzyć. Jednak mimo wszystko mamy się cieszyć. To cieszyć. Mimo wszystko mamy się cieszyć. Jak należy to rozumieć? Czy to oznacza, że mamy się cieszyć z doświadczeń, które nas spotykają?
No oczywiście, że nie. Nie o to Bogu chodzi. On wie, że każda próba przysparza nam smutków i trosk. Nie byłoby to normalne, gdyby nas cieszyła. On pragnie jedynie, abyśmy cieszyli się z rezultatu, jaki Bóg osiągnie w nas poprzez te próby. Wyjaśnia nam to werset trzeci, który pokazuje, że ostateczny wynik może być powodem do radości. I właśnie skutki przechodzenia przez próby są takie, że wiedząc, że doświadczenie wiary waszej sprawia wytrwałość. Doświadczenie wiary. Doświadczenie wiary. Doświadczenie wiary oznacza dla nas trudny czas i niesprzyjające okoliczności. Wtedy okazuje się, czy polegamy na własnych siłach, czy pozwalamy działać w nas Duchowi Świętemu, którego dał nam Bóg. Tak, każdy wierzący ma zamieszkującego w sobie Świętego Ducha Bożego. Często mamy zbyt wielkie wyobrażenie o sobie. Jeśli naszymi wrodzonymi cechami są pogoda ducha, dobre nastawienie do otoczenia czy opanowanie, to istnieje ryzyko, niebezpieczeństwo, że te zalety uznamy w tym momencie za owoc naszej wiary, choć wcale nie musi być to owoc naszej wiary. W rzeczywistości jest to tylko coś, co ma źródło w nas samych. Jednak kiedy przechodzimy przez naprawdę ciężkie próby, to wówczas ludzkie cechy najczęściej spadają z nas jak maska, a widoczne staje się to, co Bóg zdziałał w naszym życiu przez swego Ducha, przez Świętego Ducha Bożego. Doświadczenie zesłane przez Pana Jezusa Chrystusa czasami jest długotrwałe. Bożym zamiarem jest nauczyć nas cierpliwości. Jeżeli w życiu bywa ciężko, szukamy dróg wyjścia. Bóg jednak może pozostawić daną próbę po to, abyśmy cierpliwie oczekiwali na Jego pomoc. Werset czwarty. Wytrwałość zaś niech prowadzi do dzieła doskonałego, abyście byli doskonali i nienaganni, nie mający żadnych braków. Doskonały koniec jakiegoś dzieła jest możliwy tylko wtedy, jeśli od początku do końca nacechowany jest wytrwałością. W Biblii znajdujemy wiele przykładów osób, które wykazały wytrwałość, lecz nie do końca. Wymieńmy choćby Abiatara, który dołączył do Dawida, gdy ten był prześladowany i ścigany przez Saula w górach Izraela. Dzielił on z Dawidem trudy jego prześladowania, a także jego odrzucenie, gdy jego syn Absalom obwołał się królem. Przez okres czterdziestu lat Abiatar był wierny Dawidowi, jednak pod koniec swego życia opuścił go i przeszedł na stronę Adoniasza. Tak czytamy w Pierwszej Królewskiej, pierwszy rozdział, siódmy werset. Tego Nie można powiedzieć o kimś, kogo mielibyśmy uważać za wytrwałego. Jego wytrwałość nie była więc doskonała. Jedynie w życiu Pana Jezusa Chrystusa wytrwałość doprowadziła do doskonałego dzieła. Pomimo wielu trudności on zawsze stał po stronie Boga i ufał Mu aż do końca. Doskonali i nienaganni jesteśmy tylko wtedy, gdy zrezygnujemy z samowoli i będziemy gotowi poddać się Bożej woli. Jest to lekcja, której nie da się szybko nauczyć. Bóg chciałby, abyśmy na Jego prowadzenie zawsze mówili tak. Jeśli nauczymy się tej lekcji, wtedy doznamy wewnętrznego pokoju, a gdy przyjdą trudności, nie zabraknie nam niczego, bo od Pana zawsze otrzymamy to, czego potrzebujemy. Taka postawa, cechująca się zmianą nastawienia, została nam pokazana w Psalmie sto trzydziestym pierwszym. Jest ona porównana do momentu odstawienia dziecka od piersi matki. Czytając historię Izaaka czy Samuela, zauważamy, że w tamtym czasie moment odstawienia dziecka od piersi następował dosyć późno i był trudnym procesem. Dziecko pozbawione mleka matki stawało się niespokojne i rozdrażnione, dopóki nie przyzwyczaiło się do nowej sytuacji. Zaiste ucieszyłem, uciszyłem, uspokoiłem, uciszyłem i uspokoiłem mą duszę. Jak dziecię odstawione od piersi u swej matki, tak we mnie spokojna jest dusza moja. Psalm sto trzydziesty pierwszy, werset drugi. W taki sposób działa Bóg. On cierpliwie czeka, aż poddamy się Jego woli i uspokoimy swoją duszę. Mądrość potrzebna jest w czasie prób. Werset piąty pierwszego rozdziału listu Jakuba mówi, a jeśli komu z was brak mądrości, niech prosi Boga, który wszystkich obdarza chętnie i bez wypominania, a będzie mu dana. Jeżeli znajdujemy się w trudnej sytuacji, niezbędna jest Boża mądrość, by móc w tym czasie mądrze się zachować i szukać właściwego rozwiązania. Jakub zwraca się do odbiorców swego listu bardzo konkretnie. Nie jest on jednak nietaktowny. Śmiało mógłby powiedzieć, wam wszystkim brakuje mądrości. To oczywiście byłoby prawdą, ale sposób podania tego byłby nie do przyjęcia przez tych, którzy przez próby przechodzą. Dlatego z wielkim wyczuciem pisze, Jeśli komu z was brak mądrości. W tym naśladuje on swego Pana, który zawsze wykazywał się delikatnością, gdy chodziło o ludzi, którzy przeżywali trudności. Jeśli zauważymy, że rzeczywiście brakuje nam mądrości, to bądźmy skłonni przyjąć kolejne pouczenie, niech prosi Boga. Modlitwa jest podstawową cechą wierzącego człowieka, o czym mówią nam przecież Dzieje Apostolskie, dziewiąty rozdział, jedenasty werset. Ale wytrwałej i żarliwej modlitwy uczymy się dopiero w chwilach ciężkich prób, kiedy nasze możliwości są głęboko ograniczone. W każdej trudnej sytuacji Bóg obdarowuje nas potrzebną mądrością. Czyni to w potrójny sposób, czyni to trojako. On udziela jej wszystkim chętnie, chętnie, ponieważ On jest chętnym dawcą, obdarza nas chętnie swoją mądrością. On nie wypomina, Bóg nie uzależnia wysłuchania modlitwy od czegokolwiek. On wysłuchuje modlitw. On wykazuje pełne zrozumienie dla naszej sytuacji. I po trzecie, On obiecuje, że będzie mu dana. Takie jest Boże zapewnienie. Jeśli On coś obiecał, to zawsze tego dotrzyma, ponieważ jest wierny. Wersety szósty do ósmego. Ale niech prosi z wiarą, bez powątpiewania. Kto bowiem wątpi, podobny jest do fali morskiej przez wiatr tu i tam miotanej. Przeto niech nie mniema taki człowiek, że coś od Pana otrzyma, człowiek o rozdwojonej duszy, chwiejny w całym swoim postępowaniu. Jakub wzywa nas do ufnej modlitwy. Będąc świadomi Bożej wszechmocy, jesteśmy pełni wiary, która obdarza nas pokojem. Całkiem odwrotnie wygląda to u człowieka wątpiącego, który miotany jest przez życiowe okoliczności. Jeśli sytuacja zmierza w dobrym kierunku, podnosi się na duchu, jeśli się pogarsza, popada w przygnębienie. Jego duchowe życie przebiega jak sinusoida. Jeśli ktoś taki się zachowuje, jeśli ktoś taki się zachowuje w taki sposób, jest człowiekiem chwiejnym i nie może spodziewać się wysłuchania modlitw.